Siema, z tej strony Adisek, a w dzisiejszym filmie powiem wam, czy dystrybucje immutable są złe. Ale co to tak naprawdę znaczy immutable? Immutable to taki rodzaj dystrybucji Linuxa, w których użytkownik ma ograniczony dostęp do katalogów systemowych i nie może w prosty sposób ich modyfikować. Na tych systemach także instalowanie paczek systemowych jest ograniczone bądź całkowicie wyłączone i głównie używa się na nich flatpaków bądź innych metod, które nie ingerują w pliki systemowe. Tak samo aktualizacje. Nie dostajemy aktualizacji kilku pakietów, które są potem wgrywane do systemu, tylko w ciągu aktualizacji, która jest rzadziej niż w takich dystrybucjach, w których po prostu aktualizujemy pakiety, dostajemy cały obraz ISO, który pobieramy i jakby system się zamienia poprzedni z tym, który pobraliśmy. Czyli tak jakby instalujemy system od nowa, ale wszystkie nasze rzeczy zostają zachowane. Te dystrybucje powstały po to, żeby pomóc nowym użytkownikom przesiąść się i żeby nic nie zepsuły w tym Linuxie. Powstały też dlatego, że na przykład na Steam Decku czy na innych handheldach lepiej mieć taką dystrybucję, która się nie rozsypie, niż taką mniej stabilną. Bo na przykład, nie wiem czy wiecie, ale taki SteamOS 3 czy Bazzite w niektórych wersjach są dystrybucjami immutable. System przez to jest mniej elastyczny i praktycznie niemożliwy do ruszenia, jeżeli chodzi o zwykłe katalogi systemowe i też nie mamy zbytnio do nich dostępu, co takich control freaków może doprowadzać do szału przez to, że po prostu nie wiedzą, co się w tych katalogach znajduje, bo rzadko która dystrybucja immutable pozwala do nich wejść, do tych katalogów systemowych i w nich grzebać. Nie jest to tak jak w zwykłym Linuxie, że możemy sobie wejść do katalogu roota i wgrać sobie tam jakiś na przykład plik albo zmodyfikować pliki konfiguracyjne. Zalety dystrybucji immutable to stabilność. Przez to, że mamy ograniczony dostęp do katalogów systemowych, system jest naprawdę trudno popsuć. Aktualizacje tak zwane atomowe, czyli pobieramy całe ISO, tak jak mówiłem wcześniej, i to się zamienia z tym ISO systemu, które mieliśmy wcześniej i po prostu wyłączamy komputer, włączamy i mamy pewność, że to działa. Cofanie zmian, na przykład jak nam się jakaś zmiana nie podoba, to możemy w każdej chwili cofnąć, ponieważ jest we większości takich dystrybucji kopia jakby wcześniejszego obrazu systemu i można jednym poleceniem po prostu cofnąć wersję jakby systemu z tej, którą pobraliśmy, na tą starszą. Bezpieczeństwo na takich dystrybucjach właśnie też jest zwiększone przez to, że nie mamy dostępów do większości katalogów systemowych i potencjalne wirusy bądź aplikacje szpiegujące nie mogą się do nich dostać i muszą działać w bardziej wykrywalnym środowisku.
Ale są też minusy takich dystrybucji, jak na przykład to, że musimy używać głównie flatpaków, a flatpaki mają większy rozmiar niż zwykłe paczki systemowe i na niektórych urządzeniach flatpaki mogą być wolniejsze niż właśnie natywne paczki dystrybucji i flatpaki nie zawsze chcą działać. Na przykład na niektórych dystrybucjach nie działają przez tak zwany bubble wrapping. Uciążliwe przy wolniejszym internecie bądź ograniczonych zasobach komputera może być instalowanie i aktualizowanie właśnie takich dystrybucji, ponieważ pobieramy całe ISO, które jest większe niż kilkanaście, kilkadziesiąt pakietów, które pobieramy zwykle, i jeżeli musimy pobrać takie 4-5 gigabajtów, co dajmy na to miesiąc, przy wolniejszym internecie może być to problemem, ale to już raczej odchodzi ten problem, ponieważ coraz więcej osób ma szybki internet bądź światłowód. Jeżeli chodzi o kompilację ISO, ponieważ możemy sobie wziąć kod źródłowy i skompilować własny obraz systemu, też jest to utrudnione, wolniejsze i zużywa więcej zasobów komputera, bo mamy dodatkowe rzeczy, które tak przez tą kompilację muszą być zrobione. Problem ze sterownikami może być, jeżeli mamy na przykład jakieś niestandardowe układy, mamy rzadkie układy, dajmy na to Wi-Fi albo Bluetooth i musimy dograć sterowniki, które ingerują właśnie w te katalogi. Ponieważ sterowniki do NVIDII można jakkolwiek jeszcze na ich postawić, zdecydowanie większość dystrybucji ma już wbudowaną wersję ISO właśnie dla NVIDII, która ma już wbudowane sterowniki dla tych kart. Jeżeli mamy jakieś właśnie, jak mówiłem, dziwne karty Wi-Fi czy Bluetooth, to musimy pobrać z strony producenta sterowniki i nie zawsze można je do takich dystrybucji wgrać. A jeżeli chcemy pogrzebać w tym systemie i coś w nim pokonfigurować, dajmy na to zmienić pliki konfiguracyjne na własne, powgrywać jakieś motywy, jest to też utrudnione, ponieważ nie mamy dostępu do plików systemowych. Ale odpowiedzmy sobie na pytanie odcinka, czy dystrybucje immutable są złe? Moim zdaniem nie są i to ty wybierasz sobie, czy chcesz mieć zwykłą dystrybucję, czy dystrybucję immutable. Ja bardzo chętnie nie używam dystrybucji immutable, ale na przykład na takiej konsoli wolałbym mieć immutable niż na przykład taką dystrybucję jak Arch Linux, którego mam na głównym komputerze, ponieważ mam pewność, że będzie stabilniejszy. I nawet właśnie dystrybucje immutable są stabilniejsze od Debiana, zanim ktoś mi napisze, że Debian jest mega stabilny i sobie muszę go postawić, jeżeli chcę mieć stabilny system. Niektórzy ludzie patrzą na to, jakby to było jakieś wielkie zło, ponieważ zabija wolność Linuxa i grzebanie w nim. Według mnie powinny być takie dystrybucje i powinno być ich więcej. Przez to, że jeżeli ktoś nie lubi grzebać w systemie I dajmy na to, boi się, że w takim Linux Mincie coś rozwali, a są tacy ludzie, co się na przykład boją, że nie no, oni jeszcze coś tam zrobią i system będzie trzeba usunąć i zainstalować od nowa. Właśnie takie dystrybucje, to właśnie takie dystrybucje immutable są właśnie dla tych osób. I to by było tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, suba, napiszcie, co sądzicie o dystrybucjach immutable. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!